Uciekaj i tak wiesz, że zginiesz. Okej. Drabina zawsze stawia ścianę ognia w przejściu. Trzeba na to uważać. No chodź. Ho, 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 ho. No właśnie, przychodzę tutaj na rzeź, tylko... Tylko na kim będzie ta rzeź wykonana, to już osobna sprawa. Stanowczo trzeba coś zrobić z celnością. No ale przecież to dawał zręczność teraz. <laughs> Nie no, mógłbym dać zręczność, ale liczę jednak na, na jakąś ciekawą broń z dużą celnością. Jak mówiłem, nie musi mieć obrażeń jakichś wielkich. Bardzo duża szybkość ataku i spora celność. Chociaż z kilkadziesiąt, żeby to miało.
Nabyłem prawa do tego porzuconego skarbu.
Może Charsie będzie miała jakąś fajną taką broń.
Dobro, dobrze cię widzieć.
Dobra robota, udało nam się stworzyć dzięki temu nowy rodzaj alchemii, tak chciał powiedzieć Kane. O, przy okazji zadanie dla was.
Miłego dnia.
Dlaczego wykonując quest związany z wieżą, stworzyliśmy jakiś nowy rodzaj alchemii? Alchemii. O co Kane'owi chodziło? Co miał na myśli? Ja się nad tym, przyznam, troszeczkę zastanawiałem, ale w końcu się domyśliłem. <laughs> No nawet stosunkowo szybko się domyśliłem. Dobra. Zadanie wykonane. Charsie zleci nam kolejne zadanie. Runki dostaliśmy. Runki, podobnie jak klejnoty, wkłada się w przedmioty z gniazdami. Jeśli się włoży odpowiednie runy w odpowiedniej sekwencji, wtedy przedmiot dostaje dodatkowego kopa. Charsie.
Kiedy uciekałam z kle...
A, Charsie zawsze co gra ucieka z klasztoru, po co na to nam chodzi?
Dobrze cię widzieć.
W każdym razie musimy dla Charsie odnaleźć Fallusa Horadrimów. <laughs> Z grzeczności nie będziemy się pytać Charsie, po co jej ten Fallus. W sumie Kane też jest Horadrimem. Może to jego Fallus? Nie no, oczywiście to jest Mallus, a nie Fallus. Tak jak mówiłem, będę czasami przekręcał nazwy przedmiotów. Lubię to robić. <laughs> Dobra. To idziemy szukać tego straszliwego kowala, który pilnuje Mallusa Horadrimów. Gdzie tu jest przejście? A przejście oczywiście jest po drodze.
Fallus chorych mimów. Tutaj będzie wyżyna Tamoe. Na wyżynie Tamoe jest taka specyficzna lokacja, to się chyba nazywa czeluść, z angielskiego pit. Podobnie jak to mauzoleum, o którym wspominałem wcześniej, tam u Krwawej Orlicy. Też to jest taki na trzecim poziomie trudności lokacja, na której można poszukać sobie przedmiotów najwyższej jakości, jeśli chodzi o unikaty i przedmioty setowe. I nie tylko. Ogólnie przedmioty najwyżej poziomowane. Muszę tam polecić dowolny przedmiot, z wyjątkiem chyba dwóch unikatów, jeśli dobrze pamiętam. Jeśli się uda jakimś cudem dotrzeć na trzeci poziom trudności, to będziemy sobie obchodzić te specjalne lokacje. Szukać złotych skrzynek, zawsze się tam trafia trochę tych szefów. No jednak jakoś trzeba będzie sobie radzić, jeśli chodzi o ten sprzęt. Inaczej nie wyobrażam sobie przejścia starożytnych na Helu. Zresztą w ogóle sobie nie wyobrażam przejścia starożytnych na Helu, nawet gdybyśmy znajdowali ciekawe przedmioty. Starożytni to jest taki test dla naszej postaci, można powiedzieć bariera ciężka do przejścia nawet na Battle kropka necie, gdzie przecież mamy dostęp do handlu, do pomocy innych graczy. Nie wiem, jak my przejdziemy tych starożytnych, jeśli uda się do nich dojść, no ale będziemy myśleć w momencie, jak się uda dotrzeć do szczytu Arreat. No ja no, trzeba będzie wcześniej o tym pomyśleć już. No ale jak się teraz zastanawiam, to w sumie jest sposób. Zawsze można na chama biegać z jakąś, z jakimś świętym wstrząsem, czy, czy, czy czymś w tym rodzaju. Uciekać przed nimi i w końcu padną pewnie. Trochę takie perfidne podejście, no ale nikt chyba tutaj nie zarzuci jakiegoś lamerstwa, patrząc na tryb, w jakim my tutaj gramy. W sensie, że po pierwsze hardcore, po drugie nie obchodzimy lokacji, nie szukamy przedmiotów na bossach, tylko wykorzystujemy możliwości gry. Dokładnie możliwości umiejętności paladyna, czyli jeśli wykorzystamy ten święty wstrząs w taki sposób, aby tych starożytnych ubić, to będzie ok.
No ale najpierw tam dojdźmy. O, kolejna tarcza, może jakaś lepsza. O, no jest lepsza. Świetnie. Odporności rosną, pomału, ale rosną. Tu będzie punkt nawigacyjny, zawsze jest w tym miejscu, mniej więcej. I statystycznie, na podstawie moich obserwacji, statystycznie przejście jest zawsze tutaj na północy. Zobaczymy, czy tym razem także. Idziemy tędy. No tym razem nie. Tym razem nie. Tych mikstur tu mało. Więcej święty ogień. Ale jednak jestem coraz bardziej zmęczony. Ten ciężki dzień dzisiaj dał mi się we znaki. A jeszcze jutro rano trzeba będzie wcześniej wstać i przebiec dziewięć kilometrów. No, ogólnie jestem biegaczem, to tak wspomnę. Od ponad roku już biegam sobie szybkim tempem. Prawie dziewięć kilometrów co drugi dzień. Fajna sprawa, polecam wszystkim. No, a niewrażliwość na ogień. Trochę to zejdzie, chyba że łuczniczka go zaraz tutaj smyknie. No i smyknęła. Miecz dwuręczny to nie. No, ale jeśli chodzi o bieganie, jestem też takim trochę fascynatem ninjutsu. Nie ekspertem ninjutsu, jeśli chodzi o sztuki walki, tylko fascynatem. To nie jest związane tylko ze sztukami walki oczywiście, tylko właśnie z kondycją, z bieganiem, ze wspinaczką, z pływaniem, trochę z akrobatyką. Sobie to wszystko po trochu ćwiczę. Więcej o tym powiem pewnie kiedyś wam, ale nie teraz. A tu zawsze siedzi dwóch szamanów, jeden tu i drugi jest tu. O, trzech szamanów tym razem siedzi. Fenomen. Pewnie jeden sobie tu przeszedł przez te drzwi. <laughs> A i szefo. Pojedynczo ich tu będziemy. O, się akurat ładnie ustawiłem. Pamiętam, że w Diablo jeden to był właśnie taki element strategiczny, yy, strategiczny, nie strategiczny, tylko taktyczny. Zauważyłem, że wiele osób myli pojęcie strategii z taktyką. No, w każdym razie yy, chodziło o to, że w Diablo jeden można było stanąć sobie przed drzwiami. Zawsze się walczyło z pojedynczym wrogiem. W Diablo dwa jest ciężko się tak ustawić. Często jest tak, że dwóch wrogów jednocześnie może sobie stanąć w drzwiach i walczyć z nami. A może to i lepiej. A zaraz, co tu się dzieje? Koszary, to punktu nawigacyjnego nie będzie, ale będzie ten cały kowal, który pilnuje Malusa.
Nie powinniśmy mieć z nim problemów większych. Mniejszych też nie. W sumie zadaje sporo obrażenia, ale my też. Tu będzie? Nie, tu nie będzie. Puk, puk. Co tu jest? A, identyfikacji nie zbieramy, już mamy Kane'a. Kane nam identyfiku-, identyfikuje przedmioty za darmo. W Diablo jeden chciał kasę za to, stary skąpiec. Ale widać nauczył się, że skąpstwo nie popłaca. Mm, a, nos mnie swędzi. Nos mnie swędzi, nos swędzi zazwyczaj wtedy, jak ktoś oszukuje, kłamie. Czy ja was oszukuję tutaj w czymś? Hmm, chyba nie. Bo Kane rzeczywiście identyfikuje za, za darmo. Nie, nie, to wynika ze zmęczenia teraz tutaj u mnie. Jestem zmęczony, spada krążenie i tak dalej. O, może krew napływa do głowy czy coś i swędzi nos. <laughs> Nie, nie, no tak to sobie wymyśliłem na, na poczekaniu, pewnie błędnie. Hmm, no by się przydał jakiś jednak przedmiot dla paladyna fajny. Też nie no, nie narzekam, wypadła fajna tarcza, którą właśnie noszę. Padł. Dobra. Gdzie ten kowal? Gdzie ten kowal? Myślałem, że uda się ten pierwszy akt przejść szybciej, ale jakoś pecha mam co odnajdywania tych wejść, przejść, zejść. A, jakaś faktycznie kobieca intuicja by się tu przydała. Gdyby siostra siedziała przy, przy mnie, to by mi mówiła, gdzie ma iść i bym pewnie trafiał od razu. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję sobie, nie wierzę w żadną kobiecą intuicję. Ale ogólnie w intuicję wierzę. Intuicja to jest pewnie takie coś. A, podświadomie kojarzymy pewne fakty i wyciągamy wniosek w postaci intuicji. Nie zdajemy sobie sprawy, czemu akurat wpadliśmy na coś.
Nie dostrzegamy tego wprost, ale podświadomość swoje robi i wyciąga wnioski. Dobra. O, to może być właśnie drogie. O czym mówiłem wcześniej, laska dla czarodziejki, ma tam trochę tych umiejętności, a tu będzie kowal. Nie będziemy go na razie ściągać, zrobimy porządek mały.
Te kości posłużą mi za orę.
O tak, moje kości ci posłużą. Dobra. Malus jest tutaj na stojaczku.
To pomoże siostrom przechylić szalę w walce ze złem.
No tak. Nie będziemy szli od razu do Charsi. A, ale poziom sobie może wezmę. Jedziemy dalej, święty ogień. Schodzimy na kolejny poziom. To będzie więzienie. Więzienie poziom pierwszy chyba miało punkt nawigacyjny, trzeba go, go będzie poszukać. Chyba że był na drugim poziomie więzienia, ale nie, chyba na, chyba na pierwszym był. Coś tak mi się przypomina.
To nie jest miejsce, w którym mógłby polec wojownik.
No, całe szczęście. O, no proszę. Mówiłem, że mam pecha, że nie mogę znaleźć, szybko przejść, wejść i tak dalej. No to zostałem wynagrodzony. <laughs> Może nawet od razu trafię na, no proszę, przejście na poziom drugi. Pięknie, pięknie. I talizmanik. Kolejny waypoint będzie dopiero na zewnętrznym monastyrze.